Od ponad miesiąca na odcinku rzeki Wisły w okolicach Elektrowni Kozienice obowiązuje całkowity zakaz połowu ryb. Uchwałę w sprawie ustanowienia strefy ochrony gromadnego zimowania ryb podjął ósmego grudnia Zarząd Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Radomiu.
Gro ryb tu się gromadzi, między innymi dlatego też, że zrzut ciepłej wody co roku było, no tak wskazywało, że ta ryba tu jednak przychodziła i gromadziła się.
Zimowisko obejmuje część rzeki Wisły, począwszy od zapory w rejonie Elektrowni Kozienice, w dół rzeki aż do pierwszej ostrogi za nabrzeżem portu w Wilszkowicach Górnych. Zakaz połowu obowiązuje od dziesiątego grudnia do trzydziestego pierwszego marca. Dotyczy obu brzegów oraz środków pływających. W kolejnych latach, począwszy już od tego roku, okres całkowitego zakazu połowu ryb będzie wydłużony do ponad pięciu miesięcy.
Zimowisko zaczyna się już od piętnastego października do trzydziestego pierwszego marca każdego roku. Wędkarze, którzy wykupują karty, otrzymują zezwolenie i na zezwoleniu na, na, na pierwszej stronie po lewej jest, jest uzupełnienie, uzupełnienie do zezwolenia. Czyli tam jest wszystko wyszczególnione po to właśnie, żeby uczulić wędkarzy, czym to grozi, jakimi karami i, i przede wszystkim chodzi o ochronę wód, no i przede wszystkim o ochronę tak samo tego, tego zasobu, tego, tego, tego rybnego całego.
Mimo apeli i grożących kar nie brakuje osób, które łamią zakaz połowu.
No już były pierwsze przy, przypadki, trzeciego żeśmy byli tutaj z policją, później byliśmy z, z, z zawodową strażą rybacką, także po dwie, po trzy osoby już, już żeśmy, żeśmy spotykali, łamiąc ten zakaz, który został, został wprowadzony. Jeśli wędkuje, no to jest to wykroczenie. Wykroczeniem jest mandat dwustu złotowy.
Z wędkowania wyłączony jest również kanał zrzutowy ciepłej wody i opaska odgradzająca ten kanał od Wisły. Zabronione jest również płoszenie ryb i naruszanie ich kryjówek.